Sie, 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 sie. Mako, moi widzowie. O, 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 a, a, bo, o, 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 a, a, bo. Wszyscy tylko, tylko ja. Dobra, siemanko. Myślę, że wam się podoba. Środek podobał. Dzisiaj będziemy z Lalą grać w piłkę, prawda? Lala, będziemy grać w piłkę? Lala, chodź, pogramy w piłkę. Tylko gdzie ja mam tą piłkę? To nie to, to nie to, to nie to. Jest. Dobra, Lala, gramy, chodź, tylko studio zamkniemy. Chodź. Lala, szybko gramy. Lala, chodź, pogramy. Chcesz założyć? O. Spodnie. Do widzów. Ło, widzowie, zastrzeleni! Cóż za serwis. Normalnie Polska.
A.
Dobra, jest to ostatni serwis tego spotkania. Widzowie pokonani!
Wasikoi!
Opisie, możecie zrobić jedną rzecz. Kto wygra dzisiejsze spotkanie G K S Bełchatów Pogoń Szczecin? E, mówcie, opisujcie. Dziękuję. Dziękuję wam za odcinek. Lala, chodź, pożegnaj się z widzami, chodź. Lala, chodź pomachać widzom. Lala, chodź. Chodź, bo jest koniec odcinka, musisz pomachać. Pomachaj do nich. Pomachaj. Machaj, Lala. Pa, pa. Tak. I oto koniec odcinka. Cześć. O nie, skończył się. Ja to, cześć. Jest, jeszcze się nie skończył. Koniec odcinku. Pa.